A więc dzień dobry wszystkim, z tej strony Ticzerek dwanaście. Dziś kontynuujemy naszą grę Wiedźmina jeden, edycję rozszerzoną. I miałem niemiłą sytuację, ponieważ gdy nagrywałem sobie odcinek, ten właśnie, to okazało się, że nie działa mi audio. W O B S-ie się zepsuło i muszę go nagrywać od początku. Więc jest mi bardzo przykro z tego powodu, ale co? Cofnąłem sobie save'a i no jestem. Więc tak, e, dziś zadaniami zajmiemy się takimi jak... E, muszę zobaczyć, co się dzieje w tych slumsach, poszukiwany, to może e, właśnie spróbuję z nim porozmawiać jeszcze. Bo o ile pamiętam, to tak trochę zwaliłem to. Ponieważ no, od razu przeszłem do rozmowy, a trzeba z nim się upić. Więc zaraz zobaczę, czy da się. Jeśli nie, to będzie słabo. Gdzie on jest? A, chyba jest tylko nocą, prawda? Dobra, to tak? No to? Tak. No to co? No to po prostu zajmie się innymi zadaniami. Yy... Świadek. Porozmawiać ze świadkiem, który jest w szpitalu. Muszę popytać mieszkańców bagien na bagnach. Niestety dzisiaj jeszcze do ba na bagna nie pójdziemy z tego powodu, że no nie mam jak tam pójść. Muszę coś tam zdobyć, żeby dopiero tam pójść. Po wykonaniu jakiejś misji. Y, tu jestem poszukiwany, może coś się dzieje w slumsach. No i to tyle. Dobra. Więc na razie może y, pójdziemy do... Y, nie to. Nie to. Nie to. To. Musimy iść do tego chyba szpitala? Tak, dobrze mówię? Nie, to nie to. To jest ten świadek. No właśnie. To jest dopiero przy szpitalu. Dobra, nieważne.
Ochędożyłby.
No, ciekawe. Jest śmieszne, że jak sobie idziesz, to nagle taki pochędożyłbym. Śmieszne takie rzeczy ogólnie gadają te N P C-ty.
Zaschło mi w gardle.
Zygfryd dalej stoi. Dobra, wchodzimy do szpitala. Okej, tu leży nasz świadek.
Nie zbliżać się do więźnia!
Ej, przecież ci zapłaciłem.
Cii, przyjdź w nocy.
A okej, okay, okej, zapłaciliśmy mu. Ojej. Znów tu weszłem.
Nie z...
Dobrze, już dobrze, idę.
Musimy przyjść w nocy, tylko...
Jest, gdzie jest ta szani, żeby się przespać? Okej, tutaj.
Mów.
Okej. Lepsze to niż, lepsze to niż wynajęcie pokoju w karczmie, bo, to, bo tu jest za darmo.
O wielka Melitele, miej w opiece wszystkich naszych pacjentów i spraw.
Okej. No tylko wszyscy tak płaczą, beczą, nie? Prze-, przerażające trochę, ale dobra, już możemy...
Nie zbliżać się do więźnia!
Ej, przecież ci zapłaciłem. Cicho bądź, on coś mówi.
Kalkstein. On... On... No i po co tu przylazłeś? Więzień zemdlał, wynocha!
Cii, coś słyszę. Jakieś zamieszanie w korytarzu.
Cholerni bandyci! Nasłał ich baranina!
Proszę bardzo, czyli będzie bitka. A, i ten miecz, który mamy jakby w pochwie, tak jakby, to jest słabszy od tego, który mamy teraz ogólnie w ręku. Chodzi oczywiście o miecz stalowy. Eee. Lepiej tutaj, okej. Zajmij się nim, Geralt. Okej.
Teraz jestem naprawdę zły!
O, proszę bardzo, nikogo nie ma.
O synu elfiej gamratki.
Ale może jakieś szczątki jakieś... O, właśnie, o rany, dziękuję. Więc co to? No, możemy wziąć. Okej. Okay. Weźmiemy, bo się przyda do eliksirów, czy tam czego. Okej. Jeszcze coś? A, nic takiego, dobra. Możemy już możemy wracać.
Za mało mi płacą.
Prawdopodobnie do tego. Mm, jak on się nazywa? Do detektywa. Co, no to idziemy do niego, tak? Do detektywa? Tak, Raymondem, czyli detektyw. Oczywiście z mieczem, żeby było szybciej. No i już jesteśmy. Tego nie... A, jest tutaj, dobrze.
Słucham cię uważnie, Biały Wilku.
Udało mi się dotrzeć do więźnia.
Coś sypnął?
Niewiele zdążył powiedzieć. Zaatakowali nas ludzie Baraniny.
Jesteś pewien? Dziwne.
Baraninie powinno zależeć na pozbyciu się salamandry, chyba że stało się coś, o czym nie wiem.
Javed mógł go zastraszyć lub kupić.
Musimy to sprawdzić. Wracając do więźnia, udało się coś z niego wyciągnąć?
Zdążył wycharczeć jedno słowo. Kalkstein.
To może mieć sens. Kalkstein jest ponoć utalentowanym alchemikiem. Mógłby brać udział w eksperymentach.
Spotkałem go już. Nie wyglądał na przestępcę.
Wiem, ale trzeba sprawdzić wszystkie tropy. Bierzmy się do roboty. Powęszę na mieście, uruchomię kontakty. Ty tymczasem miej baczenie na Kalksteina. Spróbuj zdobyć jego zaufanie, poznać jego plany i sekrety.
Co dalej ze śledztwem?
Śledztwo jest jak łowienie ryb. Wymaga cierpliwości.
Wolę polować.
To zdobądź zaufanie Kalksteina. Zrób coś dla niego. Dowiedz się, co go interesuje. Najlepiej, gdybyś się u niego zatrudnił. Możesz też porozmawiać z Baraniną, ale nie przesadź, to gwałtowny gość.
Okej. Właśnie skrzynia może coś... O, możemy sobie tę księgę wziąć i od razu przeczytać. Okej. I sobie od razu potem ją sprzedamy, żeby mieć więcej pieniążków. Bo książki tylko są do czytania, do, do niczego więcej się nie przydadzą, żeby się dowiedzieć co i jak. O, od potworach albo o innych rzeczach. Dobra, ale to jest ten podejrzany Baranina i podejrzany Kalkstein. Możemy teraz iść do tych slumsów ogólnie. Jak byłem ostatnio w tym odcinku tych slumsach, którym no nie, nie, nie zadziałał mi dźwięk, no to yy, tego. Chyba trochę zwaliłem. Tutaj? Nie. Nie, to nie tutaj. Chyba tutaj powinienem skręcić. Tak, tutaj. Okej.
Nie ma Javeda ani magistra, ale lepszy ryc niż nic. Do dzieła.
Pięści mnie świerzbią.
Kto to jest? Nie tak się umawialiśmy, Glino.
Spokojnie, to tylko Wiedźmin. Na pewno słyszałeś, że Wiedźmini to bezwolne golemy. Wykonują polecenia pracodawcy. Szybko i skutecznie, bez marudzenia. Prawda, Geralt?
I tutaj właśnie zwaliłem, bo wybrałem tą drugą opcję, powinienem chyba pierwszą wybrać.
Prawda.
Widzicie? Nie ma się czego bać. Zresztą ty też nie przyszedłeś sam.
A teraz dobijmy interesu.
Nie ufam mu. Słyszałem, że to pieprzony masowy morderca zarąbał ponad tuzin naszych ludzi.
Nie bawmy się w wyliczanki, kto ilu zabił. To przeszłość. A mamy rozmawiać o przyszłości. Twojej przyszłości, która będzie bardzo nieprzyjemna, jeśli Javed się dowie, że go oszukiwałeś. A wierz mi, dowie się. I to wkrótce, jeśli nie zaczniesz gadać.
Blefujesz. Nie dam się zastraszyć.
Dość tego. Gadaj, gdzie jest Javed i wiedźmińskie tajemnice, albo skroję cię po kawałeczku szczurom na pożarcie.
Vincent, zatrzymaj go! Ja nic nie wiem! Byłem pomocnikiem księgowego Salamandry. Javed już mi nie ufa, nie wiem, gdzie jest i co zamierza.
Magister?
Nie wiem, wyjechał gdzieś.
Coś kręcisz. Chyba porozmawiamy inaczej.
Miałeś mi dać ochronę w zamian za zeznania. Umawialiśmy się. Nic nie wiem, przysięgam na grób matki. Zatrzymaj tego potwora. Przecież jesteś stróżem prawa, to będzie morderstwo. Zamierzasz na to bezczynnie patrzeć?
Nie, już wychodzę. Poza tym wiem, że brałeś udział w morderstwie rodziny Raymonda. Wiedźminie, uwiń się szybko.
No i proszę bardzo.
Zatarłeś, salamandro!
I już nikogo zaraz nie będzie. Oj, za szybko trochę.
Poślę cię do grobu.
Proszę bardzo, jeszcze tylko oni zostali. Nie wiem, nie wiem to po co było, ale okej. <laughs> A szczątki jakieś oreny czy coś? Przydałoby się, o właśnie. Też te e, brosze salamandry też się przydadzą. O, aż dwie. Dobrze. I teraz... Myślę, że jakaś skrzynia czy coś, ale nie. Dobra. Mm. I szybko weźmiemy miecz i pójdziemy, gdzie teraz musimy iść? Z Vincentem, ale nie wiem, czy on będzie teraz na co, wiecie? Bo też czuję, że go nie będzie. Nie tutaj? Chyba tutaj. No tak, ale go tutaj nie będzie. No nie. Nie, może jest w tym lożku. Chociaż też wątpię.
No niestety go nie ma. To tak jak myślałem. Jest jakaś misja, którą możemy jeszcze zrobić? Tutaj, ale ja bym jeszcze porozmawiał z e, tutaj, z tym podejrzanym. Wybijam misję, jeśli się da jeszcze. Oby się dało. Nie tutaj, nie wiem. Te drogi takie zdradzieckie są, że nie wiem. Bardzo łatwo się zgubić. A za ile nowy poziom? A już zaraz. No, skręcamy. I tu chyba prawdopodobnie coś tu pewnie wyskoczy, chociaż nie jestem pewien. Ponieważ ostatnio mi tu wyskoczyło coś. A tym razem chyba nie, to, to bardzo dobrze. Dobra, zobaczę, czy będzie. Jest, ale czy... O, dobrze, można.
O co chodzi?
Napijesz się ze mną?
Jasne, w towarzystwie zawsze raźniej.
Musimy się z nim po prostu upić.
Ojej. O co chodzi?
I tak to będzie cały czas.
Napijesz się ze mną?
Aż nie będzie rezultatów.
Jasne, w towarzystwie zawsze raźniej. Ojej. O co chodzi?
Napijesz się ze mną?
Jasne, w towarzystwie zawsze raźniej.
Chyba go trochę trzęsie. Ale zobaczymy. Dobra, jeszcze to.
Ojej, a cóż to miało?
No już mnie też trzęsie.
O co chodzi?
Jeszcze chyba raz.
Napijesz się ze mną?
Jasne, w towarzystwie zawsze raźniej.
To dopiero jest mistrz.
Okej. O nie. Czy to, czy już... O, dobrze, jest dobrze.
A, łeb masz twardy, ja już mam dość.
O, i tu musimy zapytać go o ofertę pracy.
Szukam pracy. Wiesz, u kogo można by zarobić?
Dobry z ciebie kumpel. Pracuję dla Lojwardena, wiesz, tego kupca z Nilfgaardu. Powinien mieć jakieś zlecenie.
Dzięki. Nawet nie wiesz, jak mi pomogłeś.
Przyjaciołom zawsze chętnie pomagam.
No i proszę bardzo. Tylko że teraz ja bym porozmawiał z karczmarzem, żeby się przespać, bo ja nie zamierzam tak długo chodzić.
Psia mać.
Chcę odpocząć.
Dobra, daj te pięć orenów i śpi. I chyba Baraninę od razu mamy przy sobie tam. Tutaj jest. Zaraz zobaczymy. Ale nie wiem, czy zniknie, gdy się prześpimy. Czy będzie dalej. Jest dalej, dobrze. Więc możemy od razu z nim porozmawiać.
Czego chcesz, biały wilku?
Widziałeś kiedyś symbol salamandry?
Wiele w życiu widziałem. Masz jakiś problem?
Lepiej powiedz, co wiesz. Mówi ci coś imię Azar?
Mam taką życiową zasadę. Zanim rozkażę kogoś zlikwidować, daję jedną darmową radę. Dla ciebie brzmi następująco. Nie próbuj mi więcej grozić. I dobrze to sobie zakarbuj. Każdy musi dbać o swój wizerunek.
Mam z tobą do pogadania o salamandrze. Z jakiego powodu kontaktowałeś się z Wiedźminem Berengarem?
Co ci do tego?
Był moim bratem.
Przyjrzyj mi się uważnie. Czy ja wyglądam jak kurwa?
<laughs> No, chętnie bym to zaznaczył, ale dobra, powiedzmy, że nie.
Nie.
Nie. To dlaczego próbujesz mnie wydymać? Dam ci jeszcze jedną, ostatnią szansę. Co ci do tego?
Był moim przyjacielem. Podejrzewam, że jego zniknięcie może mieć związek z salamandrą.
Źle dobierasz przyjaciół. Berengar kręcił z salamandrą. Właśnie dlatego mieliśmy go na oku. Jak to mówią, trzymaj swoich przyjaciół blisko, a wrogów jeszcze bliżej. Zginął gdzieś na bagnach. Kalkstein wynajął jednego z moich chłopców, żeby go odnalazł, ale on też nie wrócił. To wszystko, żadnych mrocznych tajemnic. A teraz spadaj, jestem zajęty.
Twoi ludzie zaatakowali mnie w szpitalu.
Popieprzyło cię? Wysłałem tam ludzi, żeby sprowadzili jednego z moich chłopaków w bezpieczne miejsce.
Czemu ci nie wierzę?
Nie musisz mi wierzyć, dziwolągu. Nie zależy mi na tym. Spadaj.
W takim razie zaszło nieporozumienie. Szkoda twoich chłopaków.
Szkoda, powiadają, raz matka rodziła i raz się zdycha. A teraz wybacz, muszę się zająć moimi mrocznymi interesami.
Nie mam dowodów, więc załóżmy, że na razie zostawię cię w spokoju.
Wielkie dzięki. Pozwolisz, że nie padnę na kolana. Ale gdybyś przypadkiem znalazł tego Javeda, zgłoś się do mnie. To samo się tyczy jego podwładnych. Znajdziesz kogoś, kto pracuje dla tych gnojów, to daj mi znać. Też sobie z nim pogadam.
No proszę bardzo. Dowiedzieliśmy się kilku ciekawych rzeczy.
I teraz bym porozmawiał z tym panem. Yy, z Vincentem. A, miecze nie mogę wyciągnąć. Tak, dobra, trudno. Dobra, nie jest aż tak daleko. Jestem ciekaw, co ma do powiedzenia.
Jeszcze bardziej.
Okej, zaraz powinien być ten ich jakby przystań, czy co? To tutaj w ogóle? Tak, dobrze, idę dobrze. To skręć trzeba będzie. I jesteśmy. Ja nawet go chyba widzę. Tak, to on. Więc pogadajmy z nim.
Jak poszło w magazynie po moim wyjściu?
Szybko.
Dobrze. Nie wracajmy do tego. Przyznaję, że miałem nadzieję na znacznie więcej, ale cóż. Zawsze kilku bandziorów mniej.
Nie próbuj mnie więcej wykorzystywać. Nie jestem mścicielem niewinnych ofiar.
Wierz mi, nie miałem wyboru. Ale masz moje słowo, że to się już nie powtórzy. Co do śledztwa, rozumiem, że sam zamierzasz je dalej ciągnąć.
Nie mam wyboru.
Dostałem rozkazy z samej góry. Nie mogę ci pomagać, mam związane ręce, ale nie będę przeszkadzał. Jeśli się czegoś dowiesz, chętnie posłucham.
Chcę z tobą porozmawiać o salamandrze.
Nie obiecuję, że odpowiem.
Ktoś powiedział salamandrze o zleceniu na kuroliszka.
Co sugerujesz?
Pewnie magister. Po tym, jak go wypuściliście.
Nie mam dla ciebie czasu, Wiedźminie. Koniec rozmowy.
Wypuściłeś magistra z więzienia.
Wpłacono kaucję. Takie jest kurwa prawo.
Rozumiem. Prawo jest po to, żeby go przestrzegać. Co robisz nocami? Spotykasz się ze swoim szefem? Azarem Javedem?
Odchędosz się, Wiedźminie. Nocuję w dzielnicy handlowej, co w tym dziwnego?
Dobra.
Rozumiem.
Tak za dużo jednego nie, nie wyciągniemy.
Ponieważ nie mam mocnych dowodów, wstrzymam się na razie z werdyktem.
Góra urodziła mysz. Wielkie efekty skomplikowanego dochodzenia. Tak to jest, jak amatorzy biorą się za poważną robotę. Ale przynajmniej chciałeś dobrze. Przyjdź, jak wpadniesz na jakiś poważny trop. Udzielę ci paru dobrych rad.
No dobra, dzięki. Potrzebuję więcej dowodów, ale to jeszcze pewnie po, potem, nie? Dobra, wiecie co? Ja myślę, że już skończę w tym odcinku i co? Dziękuję za oglądanie. Cześć, trzymajcie się.